A z nami jest pani Teresa Kurzyk. Witam bardzo serdecznie.
Witam Państwa.
Jesteśmy w miejscu szczególnym.
Tak, znajdujemy się na terenie Żywieckiego Parku Etnograficznego w Ślemieniu. Jest to w zasadzie jedno z najnowszych muzeów typu skansenowskich, które znajduje się w pięknych okolicach Ślemienia, gdzie zebrano najpiękniejsze perełki architektury z terenów Beskidu Żywieckiego.
Jeśli chodzi o tą przyrodę, to potwierdzamy przecudne widoki, przepiękne miejsca. A teraz powiedzmy, co możemy znaleźć tutaj.
Zebraliśmy tutaj najciekawsze obiekty architektoniczne. Przed nami znajduje się przepiękny obiekt szkoły z Rychwałdu. Jest to niezwykły budynek, budynek zrębowy o pięknej, charakterystycznej bryle i bardzo ciekawym ganku. Budynek pochodzi z roku tysiąc dziewięćset jedenastego. Oprócz tego zobaczymy jeszcze na terenie skansenu kilka innych budynków mieszkalnych, zobaczymy stodołę i mam nadzieję, że w najbliższym czasie będzie się również nasz skansen powiększał właśnie zdecydowanie raczej o obiekty o charakterze użytkowym, czyli będą to obiekty przeznaczone dla żywego inwentarza. Jednym z interesujących obiektów jest spichlerzyk z Suchej Beskidzkiej. Spichlerzyk, który pochodzi z końca dziewiętnastego wieku. Proszę Państwa, jest to ewenement. Zachował się tylko jeden taki obiekt. Jak na razie jest to jedyny obiekt, który jest na terenie naszego muzeum wpisany do rejestru zabytków, czyli objęty ochroną państwową. Kolejny ciekawy budynek to chałupa Kowala, gdzie mamy już pełne wyposażenie. Zobaczymy, jak wyglądał wnętrze budynku z okresu lat dwudziestych dwudziestego wieku średnio zamożnego gospodarza. Naprzeciwko stoi przepiękna kuźnia, która również pochodzi ze Ślemienia. Jest to również obiekt z początku dwudziestego wieku.
No i myślę, że wszyscy, którzy są zainteresowani historią, która tutaj na tych ziemiach, ziemiach jest naprawdę bardzo, bardzo wielka i tutaj można bardzo dużo mówić, z chęcią przyjadą, ale muszą wiedzieć kiedy, kiedy możemy zwiedzać muzeum.
Od wtorku poprzez cały weekend, piątek, sobotę, niedzielę od dziewiątej do szesnastej, natomiast w poniedziałek w godzinach od jedenastej do piętnastej. Mamy jeszcze wystawę dotyczącą warsztatu stolarskiego. Bardzo ciekawa, praktycznie w tej chwili na nowo praktycznie budowana. Chcemy pokazać taką małą galicyjską aptekę, które dwie stały tutaj w Ślemieniu i stąd w tej chałupie z, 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 za mną, z, to jest chałupa z Międzybrodzia, przystąpiliśmy do realizacji tej wystawy. Jest ona jeszcze w niewielkim stopniu, powiedzmy, skompletowana, ale cały czas trwają prace nad tym, także postęp, jeżeli Państwo zaglądniecie do nas za miesiąc, za dwa, zobaczycie, jak to się wszystko zmienia w czasie.
Szanowni Państwo, to jest właśnie Ślemień, nie do końca odkryty, a warto to zrobić. Żyje historią, oddycha historią. Do tego wszystkiego przyroda, która zapiera dech w piersiach. W takim razie zapraszamy do Ślemienia, a ja zapraszam oczywiście na kolejne spotkanie z Meteopodróżami. Do zobaczenia.